Jak zrobić, żeby tym razem święta były inne niż zwykle?
A zjedz, a smakuje ci, a się tyle napracowałam.
Teraz ja wiem, że dla wielu ludzi jedzenie jest synonimem dbania o kogoś.
Szukamy potwierdzenia swojej wartości w oczach innych osób.
Żeby faktycznie być obecnym, a nie tylko i wyłącznie skupiać się na tym, co ma być zrobione, że musi być o konkretnej godzinie ten obiad. Patrząc na to, tracimy to, po co tutaj ludzie się zjeżdżają, to sedno.
To sedno. Właśnie. Dzień dobry. Witaj w kolejnym świątecznym odcinku na kanale Akademii Świadomości Ciała. Ja nazywam się Paweł Malicki i dzisiaj jest ze mną
Arek Lewandowski, witam serdecznie, bardzo mi miło, że jesteś z nami.
Święta coraz bliżej i można powiedzieć jeszcze tylko kłótnia i można siadać do wigilijnego stołu.
Jak zawsze, jak zawsze. Jak zrobić, żeby tym razem święta były inne niż zwykle? Ponieważ można powiedzieć, że kłótnie świąteczne, napięcie stało się pewną formą tradycji, no tylko w Polsce. Tylko czy to musi faktycznie być tradycja? Czy my tego chcemy, czy robimy to pomimo tego, że chcielibyśmy miło spędzić czas, a tutaj jednak ze względu na to, że mamy tyle obowiązków, tyle rzeczy do zrobienia, że trzeba jeszcze pojechać po masło, a tu wszędzie są korki. Jak to zrobić, żeby nie zwariować? No dzisiaj powiemy o tym w tym odcinku.
Tak. A karp w wannie jeszcze pływa, <laughs> przysłowiowo.
Jeszcze pływa i kąpać się nie można.
No właśnie, jak to jest? Ponieważ ten okres przedświąteczny zazwyczaj dla każdego jest bardzo taki dynamiczny, napięty, zazwyczaj nerwowy. Otoczenie, można powiedzieć, również sprzyja ku temu, no bo korki, bo kolejka w sklepie, bo czegoś zapomniało się kupić, trzeba wracać. Jest dosyć nerwowo. To co zrobić, by nie zwariować w tym świątecznym czasie i żeby rzeczywiście te święta były radosne, a nie takie związane z napięciem i buzowaniem niczym gotujący się rosół pod przykryciem.
No właśnie, to przede wszystkim to, jakby to powiedzieć, nastawić się w ten sposób, no bo to, jak my do tego podchodzimy, ma bardzo duże znaczenie. To znaczy, jeżeli my będziemy oczekiwać, że znowu będzie tyle roboty, że znowu będzie tyle problemów, że znowu coś się wysypie i tak dalej, no to nasze ciało i umysł będą do tego nas przygotowywać, tak? Czyli będziemy znowu w reakcji walki, trzeba walczyć, tak? Musimy tutaj pokonać nasze trudności, które będziemy mieli. Jeżeli nastawimy się inaczej, tak, w taki sposób, że cokolwiek się wydarzy, będzie dobrze, tak? Będzie fajnie, będzie rodzina, czy nie wiem, te pierogi się trochę rozgotują, to się nic nie wydarzy, przecież i tak zjedzą, bo głodni będą, tak? Jeżeli coś nam nie wyjdzie, nie wiem, przesolimy, no to trudno, przecież jakby tak naprawdę nic się nie wydarzy. I to jest często ta trudność, że Ludzie identyfikują swoje czynności jako część swojej tożsamości, tak? Czyli mamy gospodynię, często mamę czy babcię, która gotuje i spędza 3 dni wcześniej już w kuchni, no i ona musi pokazać, w jaki sposób ona ugości te swoje wnuki, swoje dzieci. Natomiast z drugiej strony, jeżeli oni przyjeżdżają, to nie przyjeżdżają tylko i wyłącznie dla jedzenia, ale przyjeżdżają po to, żeby spędzić wspólnie czas. Jedzenie jest tylko dodatkiem, tak? I teraz ja wiem, że dla wielu ludzi jedzenie jest synonimem dbania o kogoś, czyli ja gotuję, to znaczy, że ja o ciebie dbam. No a tylko pytanie, czy faktycznie druga strona tak to czyta. <laughs> Nie? Bo to często tutaj się mijamy. I ten okres, który jest taki napięty przed świętami, właśnie zakupy, przygotowania i tak dalej, no to są później w te święta często są wybuchy po prostu, bo to już jest nagromadzone i w naszym ciele, i w naszych umysłach i już później się dzieje, jeszcze ktoś dołoży jakąś cegiełkę i nagle puf, wulkan wywala. No i ja mówię, dobrze się nastawić i nastawić się w taki sposób, jak ja chcę, żeby te święta wyglądały. Ja mogę krótko powiedzieć o swoim przykładzie, ponieważ przez jakiś czas nie przepadałem za świętami, ponieważ miałem takie wrażenie trochę, że znowu będzie to samo, znowu tam się będą kłócić, znowu to będzie, bo ja już jakby można powiedzieć, że w pewnym momencie z tych kłótni wymiksowałem się <laughs> i już bardziej sobie obserwowałem niż brałem w nich udział, więc już mnie to nie wciągałem się w te kłótnie, ale obserwowałem sobie, patrzyłem i znowu wiedziałem, a znowu będzie to samo, znowu to się wydarzy, znowu to się wydarzy, znowu to się wydarzy. Mówię, i tak stwierdziłem, że to dla mnie trochę nudne. I tak przez jakiś czas miałem te święta. Ale później, pewnego momentu stwierdziłem, dobra, a może bym pojechał na te święta z innym nastawieniem. Może pojechałbym na te święta, że nawet jeżeli będę słyszał tą samą historię trzeci raz, czwarty raz, to tym razem się zaciekawię tą historią. Tym razem będę zadawał pytania. Tym razem, jeżeli ktoś się będzie kłócił, to ja będę wchodził i zamiast dolewać oliwy do ognia i mówić, no czemu ty to masz rację, a ty to znowu jak zawsze zrobisz to samo i tak dalej, to będę przekierowywał uwagę na inne czynniki czy na inne rzeczy, żeby tej kłótni nie eskalować. I kiedy pojechałem sobie na święta z tym nastawieniem, okazało się, że one były całkowicie inne. Pomimo tego, że niby wszystko było to samo, ale jak ja zmieniłem swoje podejście, swoje zachowania i nastawienie, to nagle to były całkowicie inne święta.
Można by powiedzieć magic.
Magic.
Właśnie, to znowu tutaj potwierdzasz to stwierdzenie, że świata dookoła nie zmienisz, ale zmieniając siebie, jednocześnie ten świat wokół ciebie też się zmieni. I to jest ciekawe, że właśnie wracając do rodzinnego domu, wracając do rodziców, do dziadków, Zaczynamy się zupełnie inaczej zachowywać i często nasi partnerzy, mężowie, żony mówią, ale dlaczego ty się tak zachowujesz w tym domu? Przecież ty normalnie tak nie postępujesz. Co w ciebie wstąpiło?
Tak.
Dlaczego tak, a nie inaczej się zachowałeś? Dlaczego powiedziałeś to, gdy nie używasz takich słów, tak? Więc to jest niesamowite, jakie mechanizmy zaczynają nam się włączać po powrocie do domu. I właśnie, z czym to jest związane, że nagle zupełnie, można powiedzieć, druga twarz się pokazuje i inny człowiek przekracza <laughs> próg domu rodzinnego niż ten, który pod ten próg dotarł.
Tak, no to jest niesamowity mechanizm i to często właśnie usłyszymy od naszych partnerów, którzy znają nas całkowicie z innej strony, kiedy my jesteśmy już w swoich rodzinach, w swoich domach, a jedziemy do domu i nagle puf, coś tu się stało. Kim on jest? Kim ona jest? O co tu chodzi w ogóle?
Czy my się znamy?
Czy my się znamy w ogóle?
<laughs>
Nie? Jakby skąd tu u ciebie te zachowania? Jak ty podchodzisz do tych spraw? No i to jest, przyczyna tego jest prosta. My wchodzimy w rolę. Jeżeli nie nauczymy się tymi swoimi rolami zarządzać, to będziemy wchodzić w rolę za każdym razem, kiedy będą nam się z zewnętrznego świata odpalać te kotwice. To znaczy, że jeżeli przyjeżdżamy po pierwsze do rodzinnego domu, po drugie do rodziców, czyli mamy dużo czynników, które przypominają naszemu mózgowi, jak to jest, kiedy my byliśmy tam kiedyś i można powiedzieć, że dopasowywujemy się do tego zachowania. No bo jeżeli ktoś nam proponuje, żebyśmy z nim zatańczyli, no to jest pytanie, czy my wejdziemy do tego tańca, czy nie. Jeżeli mamy możliwość decyzji i wiemy, że to jest pewna rola czy schemat, do którego znowu wchodzimy i za każdym razem wchodzimy, no to wtedy, jeżeli tego nie wiemy, to będziemy tańczyć do tej gry nieświadomie. Ale jeżeli zrozumiemy, że tak naprawdę zachowania naszych rodziców, rodziny i tak dalej, wszystkich naokoło, których spotykamy raz na jakiś czas na święta i wywodzimy się z tego środowiska, są pewnymi kotwicami i że my nie musimy się do nich dopasowywać, tylko możemy sobie stworzyć nowe zachowania, to wtedy ich zachowania będą musiały się zmienić, bo system dąży zawsze do równowagi i do zmiany. Więc jeżeli ktoś nas zaprosi, żebyśmy zachowywali się w sposób tak jak zawsze, a my wybierzemy inaczej, to on też będzie musiał się zachowywać inaczej. Tak więc my decydujemy, jeżeli jesteśmy tego świadomi, a teraz już jesteście, że kiedy przyjeżdżamy do domu, to czy my staniemy się znowu dzieckiem, czy my jesteśmy już dorosłym dzieckiem naszych rodziców i zmieniamy naszą relację. Ponieważ ja spotykam się z moimi klientami też bardzo często, widzę to, że można powiedzieć, relacja, pomimo tego, że dziecko ma 40 czy 45 lat, to w oczach rodziców dalej ma 7 i w swoich oczach, kiedy rozmawia z rodzicem, też ma 7. Nagle się cofa w czasie do tego 7-latka, czy do tego 8 czy 9-latka i już nie ma dorosłego człowieka. Po prostu on zniknął. I w tym momencie zachowuje się całkowicie, całkowicie inaczej. No i teraz ta relacja powinna wyewoluować, ona powinna urosnąć, jakby my powinniśmy zaktualizować, zrobić update przede wszystkim dla siebie, że my już nie mamy 7 czy 8 lat i nie musimy się nerwować, kiedy rodzice coś tam to zrobią albo Albo po prostu się denerwować na nich, że znowu nam czegoś, nie wiem, albo zakazują, albo nam coś nakazują i my wtedy jak dziecko się buntujemy, nie, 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 mi nie będziesz nic kazał.
Wigilia o 17, nie jedz teraz.
<laughs> Tak. Nie jedz tego tu na święta, nie? I tak dalej. Więc jeżeli my znowu w te schematy wejdziemy, no to jesteśmy, dlatego każdy rok może być ten sam. A jeżeli my widzimy ten schemat i możemy go zmienić, no to może wszystko się zmienić. Więc te kotwice są kluczowe, że nasz mózg to rozpoznaje. Pytanie, czy my w tą bajkę wejdziemy.
Tutaj super dałeś porównanie do tego tańca. I to znowu tańczymy w rytm muzyki. I znowu, jeżeli mamy świadomość tego, że ta piosenka, ten rytm nam nie odpowiada, no to zawsze możemy zmienić, tak? Mówię, do tego nie tańczę, chętnie zatańczę do innego rytmu. I teraz znowu właśnie ta świadomość, którą mamy i świadomość tego, o czym powiedziałeś, że przekraczając próg domu rodzinnego, wchodząc znowu w relację z rodzicami, wkraczamy tak naprawdę w ten wiek, kiedy te święta po raz pierwszy, myślę, najczęściej zakotwiczyły się w naszej głowie. Jak one wyglądały, z czym to było związane. A patrząc na to wszystko z perspektywy neurofizjologii, czyli znowu z aspektu przetrwania, bo nasz mózg dąży do tego, żeby zachować nas przy życiu, więc jeżeli pojawiła się taka ścieżka przetrwania i mózg to zakodował, że ok, jeżeli będzie taka atmosfera, ja się zachowam w taki i w taki sposób, to przeżyję, to mi zagwarantuje bezpieczeństwo, no to wkraczając znowu w ten sam dom, wkraczając w tę samą sytuację, nasz mózg automatycznie odpala mechanizm i sposób przetrwania w tej sytuacji. I to nie jest jakaś przysłowiowa karma, którą musimy doświadczać cały czas. Mając tego świadomość, możemy to zaobserwować. Możemy spróbować wejść na to, czy do tego z zupełnie innej perspektywy, poobserwować, jak ja się zachowuję, co się dzieje i wtedy mam możliwość, żeby w sposób świadomy to zmieniać. Trochę jak z tą piosenką. Jeżeli ta mi się nie podoba, nie chcę do tego tańczyć, to poczekam, aż DJ zmieni muzykę. Tylko że DJ-em jesteśmy tutaj my sami. I to od nas przede wszystkim zależy, więc znowu możemy projektować i tak naprawdę tworzyć to, w jakiejś rzeczywistości, w jakim środowisku będziemy funkcjonować i doświadczać tego, co się dzieje i jak te święta de facto przeżyjemy, bo być może nasi bliscy nie mają tej świadomości, być może nie mają tego
Mhm.
tej możliwości spojrzenia na to z innej perspektywy, bo znowu doświadczenia, przeżycia za tym stoją, takie jakie mieli, więc tak naprawdę odpowiedzialność jest po naszej stronie i my możemy w sposób świadomy tym zarządzać i tworzyć tą przestrzeń, w której żyjemy.
Dokładnie, no to wszystko zależy od nas i jeżeli mamy to inne nastawienie i rozumiemy, że to my jesteśmy tym DJ-em, który daje piosenki, no to wiadomo, że nasz mózg nauczył się pewnych schematów, natomiast one się dezaktualizują, nie? Tak jak zresztą wspomniałeś, bo kiedyś przetrwał, natomiast mózg już nie wie, że ty już nie masz tam iluś lat, nie?
Tak.
I on dalej jest, jeżeli ten schemat mu działa, to on mówi, jak działa, to nie zmieniam, nie?
Trochę jak w sporcie. Zwycięskiego składu się nie zmienia.
Dokładnie, zwycięskiego składu się nie zmienia, więc jeżeli ta reakcja mi działa i za każdym razem ja zachowuję się w ten sam sposób, kiedy spędzam te święta, czy rozmawiam z rodzicami, czy z rodzeństwem i tak dalej, no to wtedy on koduje, okej, to mi działa, to mi działa, przeżyłem, jest spoko, fajnie, nic więcej nie potrzebuję.
<laughs>
I mózg nie zawsze działa w naszym interesie, tak? No bo on chce przetrwać w swoim interesie. Natomiast niekoniecznie to jest miłe i przyjemne dla nas, jako osobowości. Mózg i osobowość są całkowicie dwie inne kwestie. On może działać swoimi schematami, a nam się to może nie podobać. No ile razy miałeś takie coś, że wiesz, że nagle się odpaliłeś, nie wiem, coś cię zdenerwowało i mówisz później, kurwa, no mogłem się nie denerwować, nie? Bo po co mi to znowu było, nie? Znowu to samo, nie? Ona znowu mnie zdenerwowała i tak dalej. I to są te zachowania, które my wiemy, że robimy, pomimo tego, że ich robić nie chcemy. Nie? No i tutaj to możemy przekodować te swoje zachowania, ale przede wszystkim jest zrozumieć, że one są tylko i wyłącznie reakcjami z przeszłości i strategią radzenia sobie w danych sytuacjach, którą nasz mózg zakodował. Więc jeżeli on to zakodował, to my możemy to przekodować, ponieważ to nigdy nie jest zakodowane na stałe. Natomiast pierwszą rzeczą, jaką można zrobić już teraz, jeżeli to oglądasz, to możesz to zrobić w najbliższe święta, to jest podejść trochę inaczej w te reakcje. Czyli zamiast wchodzić, jakby można powiedzieć, zachowując się tak samo, to zacząć siebie obserwować, bo to będzie trochę tak wyglądało, jakby taka niewidzialna siła cię ciągnęła i wciągała w te konkretne stany, żeby one się pojawiały. Nie wiem, na przykład ja miałem tak, że kiedyś jeździłem do domu i mi się takie napięcie włączało. Taka, nie wiem, trochę frustracja, taka niecierpliwość mi się włączała. I ja wtedy tak później zacząłem sobie to obserwować, mówię, skąd to jest? Mówię, ciekawe. No przecież ja taki nie jestem na co dzień, tego nie mam, nie? I wtedy, kiedy mi się to zaczęło odpalać, to zacząłem sobie myśleć, jaki ja bym chciał być, jak ja mogę się zachować, jak ja bym chciał te święta spędzić. I wtedy zacząć więcej zadawać pytań samemu sobie, żeby mózg zrozumiał, że my nie musimy wchodzić w tą reakcję, że jesteśmy bezpieczni. I tutaj polecam takie często ćwiczenie oddechowe, które jest bardzo, bardzo proste, czyli chociażby oddech 4, 4, 4, 4, czyli 4 sekundy wdech, 4 sekundy przytrzymanie, 4 sekundy wydech, 4 sekundy przytrzymanie i takie, dokładnie, i takie kółko zrobić z 10 razy I wtedy jakąkolwiek masz reakcję, to ci zejdzie, tak?
Tak zwany oddech pudełkowy.
Więc jeżeli sobie na chwilę pójdziesz, pooddychasz, wrócisz z powrotem i będziesz mógł działać dalej. Więc dzięki temu możesz uspokoić swoją reakcję. Albo kiedy już jesteś w szale zakupów, czy w szale gotowania i już się denerwujesz, że te pierogi nie wyszły, albo że ten bigos nie będzie na czas, albo coś tam jeszcze. No to wtedy również można sobie zrobić tą reakcję i stwierdzić, no dobra, jakby to jest tylko to, tak? Jakby nawet nikt poza tobą tego pewnie nie zauważy. A jak zauważy, to będzie można to przeramować. Więc tutaj ważne, żeby podejść do tego w trochę inny sposób. Ja pamiętam, że mi się na przykład nie podobało to na święta, to jakby moje osobiste zdanie, że trzeba tyle, tyle przygotowań, że jak już przychodzą te święta, to jesteś zmęczony, nie? I często tak jest, że później zamiast świętować, to odpoczywasz po zmęczeniu. No ja akurat nigdy może w tych przygotowaniach za bardzo udziału nie brałem, natomiast widziałem, <laughs> jak to działa. Więc w pewnym momencie postanowiłem, mówię, a czemu by nie zrobić czegoś takiego, że po prostu to jedzenie, które zajmuje najwięcej czasu w przygotowaniu, zamówię w restauracji. I od tamtego czasu zacząłem zamawiać pierogi, różne inne, czy tam jakąś właśnie jakieś tam bigosy czy coś, akurat te bezmięsne dania. I zawsze zamawiam w restauracji i w Wigilii rano po prostu jadę odebrać. I wtedy bym powiedział te godziny tak, przygotowań, które moi rodzice wcześniej poświęcali, to mówię, ja przywiozę jedzenie ze sobą. No i zamawiałem, przywoziłem i wszyscy zadowoleni, bo to z bardzo dobrego miejsca. No i dzięki temu już został zmieniony schemat. To znaczy, że już nie było tego wszystkiego, co się działo wcześniej, nie? I to już od razu zmieniło tak naprawdę też te święta. Też nie było tak, że później mieliśmy jedzenia do Sylwestra, nie? W domu. No tylko po prostu wiesz, o co chodzi, że nie ma tego obżarstwa i tak dalej. Na święta jakby po pewnym czasie, w sumie odkąd ja też przestałem pić alkohol, nagle już później też nie było alkoholu. Więc to też inne święta, nie? Więc to można powiedzieć, że kiedy ty się zmieniasz i zaczniesz inaczej się zachowywać w inny sposób, to prędzej czy później system, czyli rodzina twoja się do ciebie zacznie dopasowywać. Zacznie to się zmieniać i albo będą tarcia, pewnie jakieś będą, albo po prostu, bo oni będą chcieli wciągnąć się z powrotem do swojego tańca, albo zaczną się po kolei zmieniać w interakcjach, nie że zmienisz ich jako ludzi, ale zmienią się w interakcjach w stosunku do ciebie. I tutaj wszystko zależy od tego, jak ty sobie zaprojektujesz, jak to ma wyglądać.
Super, więc znowu to pokazuje, że tak naprawdę nasze otoczenie i to, co się dzieje wokół nas, w dużej mierze zależy od tego, jak my się do tego nastawimy, z jakim podejściem będziemy działać. Ty powiedziałeś o zamawianiu jedzenia z restauracji. Ja natomiast zauważyłem u siebie, że ten okres jeszcze przedświąteczny, kiedy na przykład można robić pierniki. Ja moje dzieci zawsze do tego typu działań zaciągam i jest to super też czas na to, żeby właśnie doświadczyć relacji z bliskimi z nieco innej perspektywy i też pomimo tego, że te działania są kilka tygodni przed świętami, to zupełnie inaczej też wygląda sytuacja już w same święta, kiedy zaczynamy jeść na przykład te pierniki, kiedy zaczynamy <clears throat> właśnie doświadczać tego, co wspólnie zrobiliśmy, co wspólnie stworzyliśmy, że zupełnie inaczej wygląda też sposób rozmowy, komunikacji, wszystko jest na zdecydowanie takiej przyjemniejszej, wyluzowanej atmosferze, a nie jakiegoś tam napięcia. Zobacz, bo tu ci reniferek nie wyszedł, a tutaj gwiazdka straciła jedno ramię, tak? Zupełnie inaczej przekłada się to na budowanie tej świątecznej też atmosfery. Więc z jednej strony super rozwiązaniem jest zamówienie jedzenia, a z drugiej strony też można wykorzystać cały ten proces przygotowywania tej wieczerzy wigilijnej do tego, żeby zaangażować być może właśnie wnuki, aby mogły więcej czasu spędzić z babcią. Tym samym nie będzie to aż tak obciążające dla babci. I budować też więzi na zupełnie innym poziomie, więc niech każdy zdecyduje, która opcja jest wygodniejsza, która opcja jest ciekawsza i przełoży się na lepsze relacje w rodzinie, no bo jeżeli gotowanie stanowi jakiś zapalny czynnik i kłótnię, no to faktycznie lepiej zamówić to jedzenie i uniknąć tego.
Wyeliminować bodziec zapalny, tak? No bo jeżeli zapalnik wyciągniesz, to bomba nie wybuchnie, nie?
Dokładnie.
Po prostu. Albo może się zdarzyć, że wybuchnie co innego i wtedy trzeba będzie się nad tym zastanowić. Natomiast oczywiście każdy ma swoje realizacje i tutaj jeżeli dla kogoś to jest fajne, ja też jakieś pierniki robiłem i to mi się podobało, więc to też lubię. Natomiast jeżeli chodzi o samo podejście, to to jest kluczowe, żeby podejść na luzie, żeby podejść do świętowania, do spędzania czasu, żeby faktycznie być obecnym, a nie tylko i wyłącznie skupiać się na tym, co ma być zrobione, że musi być o konkretnej godzinie ten obiad, że wszystko musi być idealnie, perfekcyjnie i tak dalej, i tak dalej, bo wtedy my, patrząc na to, tracimy to, po co tutaj ludzie się zjeżdżają, to sedno.
To sedno.
Żeby podejść na luzie i z ciekawością. Ja zalecam zachęcić moje podejście typu luz i ciekawość, luz i ciekawość. Jeżeli będziemy ciekawi innych ludzi, no bo nie widzimy się na co dzień, ja się też nie widzę z moją rodziną na co dzień. Ja mieszkam w Warszawie, część mojej rodziny mieszka w Trójmieście, część w Bydgoszczy, rodzina mojej partnerki mieszka w Nowej Soli, więc my podróżujemy przez te święta, więc jest to wymagające czasowo, natomiast zawsze staramy się być i tu, i tu, wszędzie, gdzie możemy, po to, żeby właśnie też spędzić trochę czasu wspólnego i nie zastanawiam się nigdy nad tym, co tam będzie, czy ja będę miał co jeść, czy nie. To jest jakby totalnie wtórne. Bardziej mnie interesuje to, żeby faktycznie się zaciekawić, podejść sobie z luzem, pośmiać się, spędzić wspólnie czas. I to, jak my chcemy spędzić te święta, to myślę, że wiele ludzi nie zadaje sobie tego pytania.
Myślę, że wiele ludzi po prostu jakby działa schematycznie, że odtwarza to, co zawsze było w jakiś sposób, że nie zadaje sobie takiego pytania, no dobra, a jak ja bym chciała, żeby te święta wyglądały? Nie? Jak ja bym chciała, żeby moja rodzina się czuła? Jak ja bym się chciała czuć podczas tych świąt? Nie? Jak ja bym chciała jutro się czuć, kiedy będzie Wigilia i co będziemy robić? W jaki sposób będzie to wszystko wyglądało? Z jakim podejściem my do tego zrobimy? Jaką atmosferę ja mogę zbudować jako ja na te święta? Czy ja mogę na ludzi warczeć, że coś mi się nie podoba? Czy ja mogę ludzi doceniać, że po prostu przyjechali, bo wiem, że i tak przyjechali na chwilę, za chwilę wyjadą. <laughs> Więc jak przyjechali, za chwilę wyjadą, to może mniej zapalników, bo to i tak nic nie da, oni się i tak nie zmienią w te 2 dni, tylko można się dopasować i po prostu celebrować te święta.
Myślę, że też to, co poniekąd wybrzmiało w tym, co mówimy, jest fakt, że znowu szukamy potwierdzenia swojej wartości w oczach innych osób. I ja to też widzę właśnie w kontekście świąt, tak? A zjedz, a smakuje ci, a się tyle napracowałam. I tak naprawdę z czego to wynika, że przede wszystkim ważne jest to, aby inni nas doceniali, a nie potrafimy sami siebie docenić, tak? Że okej, być może pierogi się rozgotowały albo przysłowiowo barszcz wyszedł za słony, ale z drugiej strony w jaki sposób ja mogę popatrzeć na siebie i siebie docenić, nie szukając tego uznania w oczach innych. Gdzie to się pojawia, gdzie to się zaczyna, że jednak zdanie czy to męża, czy rodziców jest tak determinujące, że ja się nie liczę, tylko to zewnętrzne środowisko.
No, każdy z nas chce docenienia od rodziców i to często całe życie i wiele osób niestety go nie dostaje. Tak, więc tutaj z drugiej strony dajmy je sobie sami. I ja mówię tak, jeżeli jesteś po tej drugiej stronie i to nie ty przygotowujesz, no to w takim razie nawet doceń tą osobę, która przygotowuje. Że nawet jak już ktoś się napracował i tak dalej, no to on oczekuje tego, żeby zostać w jakiś sposób doceniony. Żeby powiedzieć super, fajnie, że o tym pomyślałaś, fajnie, że to przygotowałaś, super, że to przygotowałeś, fajnie, że tu zrobiłeś te zakupy. Dziękuję ci bardzo, dzięki tobie mamy tyle jedzenia i te prezenty i te choinka ubrana i mimo, że może u mnie tak było, że tata zawsze ubierał choinkę, to można powiedzieć, tym razem wyjątkowo ładnie ubrałeś tą choinkę. <laughs> Mimo że zawsze bombki wiszą tak samo albo trochę inaczej, no bo to wzbudza pozytywne emocje, to wyzwala pozytywną biochemię mózgu, tak, to docenianie. Jeżeli będziemy w ten sposób podchodzić, to te święta będą całkowicie inne. My jesteśmy, ja to patrzę trochę na to w ten sposób, że jesteśmy takimi rozsiewaczami emocji, rozsiewaczami podejścia. Więc jeżeli my będziemy chodzić i rozdawać i rozsiewać te pozytywne emocje, te pozytywne nastawienie, tą radość, tą celebrację, tą ciekawość, no to inni prawdopodobnie prędzej czy później to załapią. Może nie od razu, bo na początku ich mózgi będą takie miały, o co chodzi? Czemu on się tym razem inaczej zachowuje? Czemu ona się inaczej zachowuje? Coś mi się nie zgadza. Error, error, co się dzieje? Co się dzieje?
Nagle karp mu zaczął smakować.
Nagle tyle lat nie lubił karpia i nagle zaczął... Dorósł. <laughs> Dorósł. Kiedyś słyszałem, że do karpia trzeba dorosnąć podobno. Ja ostatnio jadłem karpia, chyba już mi się zdarzyło. Natomiast tak, właśnie coś będzie się nie zgadzać i to jest okej. Jak ktoś zada pytanie, że a, co ty się tak inaczej zachowujesz, to najlepiej nie odpowiadać w ten sposób. A, bo co roku wszyscy smutasy jesteście na te święta, to tym razem <laughs> postanowiłem coś zmienić, żeby było fajnie, bo zawsze jest nudno i kiepsko. Więc w drugą stronę można powiedzieć, a wiesz co, nie wiem, mam tutaj taki dobry humor, cieszę się, że tutaj jestem z wami. I dalej rozsiewać tą radosną nowinę, tak? Jak to są te święta, to jest spotkanie z przyjaciółmi. Wiadomo, że niektórzy traktują to religijnie, niektórzy bardziej spotkaniowo. Ja akurat nie jestem wierzącym w tą naszą tutaj dominującą religię w Polsce. Natomiast i tak, i tak spędzam te święta bardziej jako wydarzenie rodzinne, wydarzenie krajowe, tak, aniżeli religijne, więc każdy może mieć swoje podejście. Ja też kiedyś się buntowałem przed tym, no bo ja tutaj nie wierzę, że tutaj coś tam się wydarzyło i teraz Kościół ten i ja mam tutaj, wiesz, świętować.
<laughs> Na pasterkę o północy masz iść, tak?
Na pasterkę mam iść.
Z rodziną.
Mówię, nie, niekoniecznie, ale z drugiej strony jak jest okazja, żeby się spotkać, to czemu by z tego nie skorzystać, nie?
Mhm.
Więc w ten sposób na to patrzę i zawsze każdy może sobie zbudować swoją ramę po prostu na to.
Dokładnie, więc też warto z otwartością i akceptacją przekraczać ten próg rodzinnego domu, a wtedy zupełnie inaczej to wszystko będzie wyglądało. Moi drodzy, myślę, że to spojrzenie na święta z nieco innej perspektywy, z perspektywy tego, w jaki sposób możemy je samodzielnie kreować, w jaki sposób możemy zadbać o to, żeby ta atmosfera była rzeczywiście świąteczna, żeby te święta były spokojne i radosne, pełne świadomości. Tego Wam z całego serca życzymy i pamiętajcie o tym, że tak naprawdę to od nas wszystko zależy i również to, w jaki sposób spędzimy ten czas. Czy to będzie radosny czas z rodziną, czy to będzie czas walki o przetrwanie i wyczekiwanie, kiedy tylko to się skończy i będziemy mogli wrócić do domu.
I dajcie znać w komentarzach, jak w tym roku było. Koniecznie jesteśmy tego bardzo, bardzo ciekawi. No i życzymy Wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego, smacznego jedzenia, rodzinnej atmosfery, radości, szczęścia, no i wszystkiego, czego sobie zażyczycie.
Spokojnych i radosnych świąt. Do zobaczenia.